Dawno temu śniący przybył tutaj i zesłał ludziom proroczą wizję. Jednak wielu z nich nie chciało zobaczyć jego potęgi, nie chciało uwierzyć. Zaślepiała ich chciwość rudy. Tylko Y'Berion wraz z garstką towarzyszy usłuchał głosu śniącego. Tak powstało bractwo. W chwili, w której po raz pierwszy wstąpili na ścieżkę zbawienia, powstał również pierwszy krąg. Magia runiczna staje się zrozumiała dla każdego, kto podąża śladem śniącego. Śniący wskazał Y'Berionowi i jego uczniom miejsce, w którym mieli się osiedlić. Wybrani pracowali bez przerwy, dniem i nocą, niebaczni na niebezpieczeństwa i zmęczenie. Co chwila przybywali do nich nowi ludzie, gotowi wysłuchać nauk śniącego. Wspólnie spróbowali przez modlitwę zjednoczyć się duchowo ze śniącym. Narodził się drugi krąg. Zsyłane przez śniącego wizje były coraz wyraźniejsze, ale bractwo nie dysponowało siłą wystarczającą, by nawiązać kontakt. Jeden z guru, alchemik, znalazł rozwiązanie. Przygotował napój sporządzony z wydzieliny z wnętrzności pełzaczy. Bracia wypili go przed rozpoczęciem modłów i ich duchowe siły zjednoczyły się po raz pierwszy. W tym samym czasie nasi nowicjusze wyruszyli do innych obozów, by głosić tam nauki śniącego i wyprowadzić niewiernych z błędów pogaństwa. W ten sposób zamknął się trzeci krąg. Długi czas upłynął od chwili założenia obozu. Wiele się tutaj zmieniło. Nasza wiara umocniła się i rozprzestrzeniła. I nie zapomnieliśmy o naszym celu. Nie ustaliśmy w naszych wysiłkach, by przyzwać śniącego do tego świata. Trwałość i niezmienność naszej wiary symbolizuje czwarty krąg.